Oho. Tak mi pofrunęła na plecach, że myślałem, że będę musiał zrzucać przed siebie. 208 razy na luzie, rozpiętej bluzie. No zobaczymy. Jaka głębokość?
Dobrze.
Taki tam, jedyneczka. Chciałem zobaczyć na plecach, jak to waży 240 kg. Ale nie jest ciężkie. Może jeszcze klapnę placka więcej, nie wiem. Dzisiaj w ogóle nie planowałem robić nóg, tylko barki. Ale tu przyjechała do mnie zawodniczka ze Staszowa i trochę mnie nakręciła do przysiadów. Poza tym nasza Natalka też dzisiaj fajnie posiadała. Także u mnie dzisiaj też jakieś tam przysiady. Zmobilizowany przez swoich tutaj, przez moich odwiedzających. Na luzie w rozpiętej bluzie. O! Krystian. O kurwa, mogłem nie trafić. Chyba trochę płytko było, co? Czy nie?
Nie, dobrze jest.
No i co, moi drodzy, na luzie w rozpiętej bluzie, ale czułem ten ciężar na plecach, bo dlatego, że 2-3 tygodnie nie robiłem chyba przysiadów. Dwa na pewno. O, trochę nawet dwójkę poczułem teraz. Gdzieś chyba za bardzo mnie przechyliło do przodu. No ale co, moi drodzy, jestem, coś tam kicam. A jeszcze jedno, bo mi jeden filmik zablokowali na YouTubie.
No właśnie, niby wydaje się ciężar poważny, tak? Za dużo tu nie ma, tylko 280 kg. Ale mówię, no jak robię ciągi, bo tych serii troszeczkę w ciągach robię mniej, to sobie ubieram 50, czyli tak naprawdę, jak ja bym chciał u siebie ubrać 280 kg do przysiadów, to 280 kg, moi drodzy, zajęłoby mi gdzieś tyle. 4 te placuszki, nie więcej. To zobaczcie, ile miejsca już bym zostawił. I wtedy na tej sztandze ten ciężar by nie wyglądał aż tak apetycznie, ale to byłby cały czas ten sam ciężar. Więc dlatego nie rozumiem tych chłopców, sportowców, którzy gdzieś tam sobie założą na sztangę, nie wiem, 300 kilo czy 340, tak? I wtedy to już jest, że tak powiem, cała sztanga. Wiążą to gumami. Sobie można założyć 50. 3 50 to jest mniej więcej 4 placki. I mieć 320 i taki ciężar. No ale jak chcemy robić fame, to właśnie ubieramy takie krążki jak ja teraz. I teraz jestem zajebisty, bo zobaczcie, no mało co się już nie mieści na tą sztangę, tak? Nieprawda. Ciężar możemy zupełnie inny ubrać. Albo taki sam, ale w mniejszym rozstawieniu. Także zachęcam tych wielkich sportowców, żeby jednak te ciężary sobie pakowali, takie 50 czy coś. W Larniach są. Jak chcecie przyjechać do treninga, zapraszam. Użyczę 50. Pozdrawiam siła i honor.